Siemaneczko mordeczki, ja jestem Endi, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozwozimy sobie trochę pizzę, co tu się kurde ludzie zderzają. Jest dzisiaj ze mną tutaj Patryk.
Siemano.
No i tak jak mówiłem, pizzeria dzisiaj tutaj otwarta, to jest praca dla osób początkujących, jak tutaj sami wiecie. Jeżeli nie wiecie, to od razu informuję. W opisie macie wiadomo link do rejestracji, znaczy link do rejestracji, kodzik.
Referencyjny przy logowaniu się daje, przy rejestracji.
Co daje, co im daje dokładnie?
Yy, pięćset dolarów na start.
No, słyszeliście ludzie? No i ja sobie rozpoczynam pracę. E, to skuterek jest teraz na dworze, jak rozpocząłem. A, jeszcze strój muszę przebrać.
Mhm. Dokładnie. Klikasz E na szatnię i męskie albo kobiece, jak wolisz.
E, ubierz ubranie kobiece, męskie. O kurde, a to sobie faceta wezmę. Jak już mam skina tego, to co tam? Dobra.
Mhm.
Mm, to też to, to też to. Ale zabawnie, przynajmniej fajnie. I okej. Skuter, a skuterek skąd mam wziąć?
Terek masz, y, tylko że jak się przebierasz, to musisz iść tam jeszcze wziąć zlecenia.
O jen, czyli dobra, szkoda, że nie powiedziałeś prędzej, tak trzydzieści sekund już zajęło, wracam się. Ale okej, nie ma problemu.
Mhm.
E, ogólnie ludziska, mnie zszokowało jedna rzecz ostatnio. Wiecie, spytacie jaka. No, wstawiłem tego posta tam na społeczności, pewnie widzieliście, przypuszczam przynajmniej. No to taki tutaj Patrico i ja, sami chyba widzieliście, w co gramy. No i fajna zabawa nawet, na odstresowanie polecam tą gierkę. E, Plus do tego tylko ona potrzebuje internetu. Chciałem powiedzieć, że ona neta nie potrzebuje, ale tu bym się pomylił. Dlatego nie będę tak mówił. E, Chłop, co tu jest? Chłopie, zjawę widziałem. A druga sprawa. Ludzie, nie wiem, czy to administracja wysłuchała mnie, co im mówiłem w odcinku, czy pisałem, ale ogólnie chodzi o to, że jak sami widzicie, od razu mi trasę zaznaczyło tam, gdzie mam jechać. Czyli ja się nie muszę męczyć. Ogólnie może pasy zapnę, bo... No bo by się przyda. Ej!
A ty w, w skuterze to tak trochę.
No właśnie... Też tak się zastanawiam właśnie. Ja... Czemu ja chcę pasy zapiąć w skuterze? To jest dobre pytanie, nie? Jakieś przyzwyczajenie.
Chyba że to są specjalne, chyba że to są specjalne skutery z, z pasami. To już zwracam honor, nie?
No, szczerze, ogólnie pas chyba w skuterze to by było niebezpiecznie zapiąć, nie? Bo jakbyś zrobił trzysta sześćdziesiąt i wiesz, tak to możesz jeszcze zeskoczyć, się przetegujesz po ziemi, a w innym wypadku co?
No.
Tak sobie teraz myślę, nie?
No.
Dobra. Podjadę? Ej, no nie da rady mi podjechać, kurde, spadł.
Możesz, możesz tapować. W sensie naparzać y, strzałkę do góry.
Nie, nie da rady. No, chodziło mi po schodach, chciałem podjechać. Chciałem trochę oszukać system, nie?
A, a to nie, nie, nie.
A, i teraz może opowiedz o tuningu, bo ty tam się więcej znasz, co dzisiaj widziałeś, bo nie chcę okłamywać widzów.
Mm, Tuning znajduje... Są, no, są dwa tuningi. Jeden jest mechaniczny, drugi wizualny. Jeden znajduje się
Właśnie koło jednego jadę chyba. Taka ikonka jest takiego tłoku.
w Los Santos Colinas, a drugi e, wizualny znajduje się na dole L S nad y, lotniskiem. To jest wizualny. Co? Ceny są git-, gituwa chyba, tak myślę, nie?
Nice. No i druga sprawa, jak to, jak, jak prawiłeś tutaj piękne zdania, to podszedłem, zadzwoniłem do domu, dosłownie zadzwoniłem, było dźwięk słychać, było słychać, jak gościu mówi, halo pizza.
Po trzydzieści coś tysięcy, po siedemnaście. Wiem. Ja to wiem. Ja to wiem.
Ty kurde, coraz bardziej autorski ten serwer jest i to mi się podoba, coraz bardziej.
No bo jest. Bo jest.
Ja nie mogę. Jak ktoś ludziska lubi z was autorskie serwery i lubi se pograć, to zachęcam bardzo serdecznie, na tą chwilę gra sześćdziesiąt osób. Jeżeli mówicie, że to jest mało osób, to wbijcie. To prawdopodobnie jak wszyscy co powiedzą, że to jest mało osób, wbijecie, dacie radę, to będzie już nas ponad setka, bo taka jest prawda, bo wszyscy powiedzą teraz, że a, mało osób gra, to nie wchodzę. A jak wejdziecie, to się nagle może okazać, że wy wejdziecie, co nie chcecie grać, bo mówicie, że za mało osób jest. Nagle się okaże, jak mówiłem, będzie ponad setka. I co wtedy? Będzie już okej, nie?
No, PogChamp będzie.
Bo przejdź na serio możecie serwer, zachęcam. No bo ko-, kodzik macie w opisie, jak mówię, do rejestracji, a druga sprawa, serwerek jest naprawdę pokczampik fajny.
Tosem totalnym. Kocurem.
Wiadomo, może nie administracja nie cała jest jakaś, że jeżeli coś tego, ale wiadomo, serwer się rozwija dopiero, dlatego wybaczyć trzeba błędy. Boże, to trzaskanie drzwiami to jest piękne.
No ten serwer ma ledwo parę tygodni.
No, tu się zgodzę z tobą. Ty, ale ta pizzeria teraz wiesz, jak się opłaca, jak masz G P S-a non-stop?
W sumie parę tygodni, parę tygodni, trzy, trzynasty, e, trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku wystartował.
Ja zacząłem na nim grać, jak pamiętam, jak miał dwa tygodnie.
No, to widzisz.
A i jak ktoś nie wie, jak ja zbliżam mapę albo oddalam, na numerycznej plusik i minus.
Plus i minus na numerycznej.
Bo trzeba powiedzieć, bo jak ktoś nie ma numerycznej, to wiesz, żeby wiedział, nie?
Tak.
Bo nie wiem, właśnie jak jest, jak ktoś nie ma.
Mhm. Mm, jak ktoś nie ma, to są takie to jeszcze klawiatury z takim przyciskiem funkcjonalnym, no nie?
No tak, ale jak nie ma i nie chce kupywać.
Klikasz przycisk, fun- przycisk funkcjonalny klikasz i klikasz, e, coś tam jeszcze jest na klawiaturze pokazane, że to jest do numerycznej, no nie?
No to to wiem.
No i klikasz plus minus. Gotowe. I później sobie włączasz.
Ogólnie to ci powiem jedną rzecz, wiesz, wiesz co mnie zdziwiło?
Hmm?
No bo podchodzę do domu i mi każą kupić dom, a ja tam zapomniałem pizzę wziąć.
To?
<laughs>
No to trochę normalne, tylko nienormalne, że w pustym domu pizzę zostawiam, ale okej. To, to akurat jest trochę tego, ale walić. Takie błędy można wybaczyć, można takie błędy wybaczyć, bo to nie jest nic złego, bo praca jest naprawdę dopracowana, ale nigdy nie wiadomo, nie będą warunków sprawdzać tam w kodzie, że czy ktoś dom jest zajęty, czy nie.
Może ktoś tam jednak mieszka.
No bo wiadomo, to trochę by zmuliło grę, nie?
Nie no, mieszkają tam przecież ludzie.
Aha.
Tak zwane pedy, boty.
No a tutaj to tak, to powiedzmy. Boty mieszkają, mieszkają. I ogólnie ludziska, zostawcie łapencję w górę, bo chciałbym pod tym odcinkiem dobić trzydzieści łapencji w górę.
No.
Jak się uda, będzie szacun wielki i prawdopodobnie wtedy robię automatycznie live'a, jak tylko w najbliższym czasie znajdę czas. Patryk może potwierdzić, że na innym kanale robiłem transmisję, bo testuję sobie coś.
Oj, tak, tak. Albo w Fishinga sobie zagramy, w rybki sobie pogramy, albo tutaj na Inside sobie będziemy grać.
Nie, można to połączyć. Nikt nie zakazuje.
A w sumie? W sumie tak. Pokczam. <laughs>
No, widzisz. Dobra, opróżniłem już tego. Ogólnie jak się zarabia na tym, bo mam nadal siedemset trzy dolary, a kasa mi nie doszła.
Kasa ci nie doszła? A zaznaczyłeś sobie na konto, czy na gotówkę?
Właśnie i nic nie zaznaczałem, to może automat mi zaznaczył.
To prawdopodobnie. A weź sobie pod F pięć zobacz. Gdzie ci to leci.
Dobry pomysł, dobry pomysł. Tylko niech mnie wczyta do tego, do pomieszczenia.
Mhm.
Boże, klikłem E.
No.
I wyszedłem.
Brawo.
Nice dla mnie, nie? Ogólnie jak sami też widzieliście, ludziska, kupiłem se skina, mam ta I D sto siedemdziesiąt. Mam jeszcze dwa inne skiny, bo tutaj to działa tak, że macie i i macie ubieralnię, nie? I możecie sobie ciuszki zmieniać, jakie informacje, bo zapewne część osób wie, ale część nie wie, dlatego chcę poinformować, żebyście wszyscy wiedzieli. Dobra, lecimy dalej, lecę tu po pizzę, pizzę, pizza gar. Boże, czemu ja klikam E, jak tutaj trzeba tego, dobra.
Chyba <clears throat> z ulepszeniem, mm, o ile widziałem to dobrze, e, z ulepszeniem na początku masz pięć, pięć pizz do rozważenia, a później z ulepszeniem e, dziesięć.
Odbiera. No. Tak, chyba. A na konto mam automatyczną wpłatę, mam dwa trzysta już na koncie.
No, no to widzisz. Jezu, ja, ale to jest kozacki jest ten tuning mechaniczny, czy tam wizualny. Można sobie negatywy robić.
No.
I, i chłop w klubie, czy tam w Bliście Kompakt, sobie zrobił takie mocne negatywy, że to, Jezu, moje oczy.
A, opony. No. Że rysuje się o blachę, nie?
<laughs> No nie, nie, nie. Tak przekrzywione koła, że o matko.
A, dobra, rozumiem, o co chodzi.
No.
No właśnie, k- fajnie, bo tuning na ten odcinek zapewne nie pokażę. Jeżeli jesteście bardzo ciekawi tego tuningu, to polecam wbić, właśnie obczaić. A tuning prawdopodobnie pokażę w późniejszym odcinku, tylko nie wiem jeszcze kiedy, bo muszę mieć jakieś auto, nie opanować. A auto prawdopodobnie kupię w najbliższym czasie, tylko najpierw trzeba zarobić i muszę trochę czasu znaleźć.
No, taki Vincent, którego...
A i ogólnie e, ludziska, bo jeżeli w następnym tygodniu nie będzie filmów, bo prawdopodobnie mogę nie mieć czasu, żeby nagrać czy coś, to takie informacje od razu mówię, to jest spowodowane tym, że mam kolokwium. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to taki test zaliczeniowy. Czyli muszę kilka testów mam do zaliczenia.
Mm.
Na tą chwilę mam już zapowiedziane cztery czy pięć nawet, czekajcie. siódmego, dziewiątego, jedenastego i piętnastego grudnia. Możecie sobie przekalkulować kiedy, co, jak. E, dlatego w skrócie mówiąc, chcę zdać, nie?
Mm.
Dlatego trochę mogę od YouTube'a odskoczyć, jeżeli filmów nie będzie, ale postaram się, żeby były filmy, ale nic nie obiecuję, żeby nie było, nie?
No.
No bo wiadomo, kolokwium chcę mieć, bo ko- poprawka z kolokwium jest płatna, jak dobrze słyszałem.
Taki mój Vincent... O, o kurde. Taki mój Vincent...
No to nie chcę płacić, nie?
Taki mój Vincent kosztuje osiem tysięcy, więc jak sobie dobrze zbierasz, to takie osiem tysięcy za Vincenta to git.
osiem tysięcy?
Mm.
No to ja mam już trzy coś. Znaczy trzy coś, Boże, dwa coś.
No to widzisz.
A dokładnie dwa trzysta dziewięćdziesiąt cztery.
No to widzisz. No to widzisz.
A jeszcze mam przy sobie siedemset, to można powiedzieć, że mam trzy koła.
Tylko że jest na przykład taki minus mm, w tuningu mechani- wizualnym, że niektóre rzeczy są dla graczy premium, dla graczy, którzy mają konto Gold albo konto Diamond.
Jo. E, to można powiedzieć, że jest minusem, ale z drugiej strony to nie jest minusem, bo praca włożona w ten serwer, nie jest, są kradzione pluginy, no to li-, patrząc na te warunki...
To jest skrypty, nie pluginy. Pluginy masz w Minecrafcie, pamiętaj o tym.
E, dobra, no skrypty, skrypty.
Ty zawsze zapominasz.
Ja to wiem, bo mylę, to na odwrót mówię, ale dobra, mówiąc o propos skryptów, e, moim zdaniem to jest nawet ok, jeżeli to jest nawet płatne, jako premkę trzeba mieć, bo wspieramy tak serwer, żeby miał jak się utrzymać, a oni to stworzyli, no to za ich pracę ciężką też, e, powiedzmy można zapłacić, nie?
No. Mm. No.
Kurde.
W sumie nie wiem, czy, czy to w sumie by działało tak w taki sposób, jak kiedyś na takim już, u, u, że tak powiem, już zmarłym serwerze w Life'ie.
Wszedłem. No.
Ciekawe, czy to samo działa, czyli jeżeli dasz klucze komuś, który ma, e, typowi, który ma konto Gold lub konto Diamond, jeżeli dasz klucze, to ciekawe, czy będzie mógł e, dać te negatywy albo jakieś tam rzeczy związane z kontem, e, wiesz, premium.
No. No, no, no. E, przypuszczam, że w organizacji by to działało.
Jeżeli, jeżeli tak by było, to PogChamp.
Słyszysz? Prawdopodobnie przypuszczam, że w organizacji by to działało.
No bo wiesz, organizacja może wykorzystywać auta i tunować.
Organizacja...
Chyba.
Or... Zobaczymy. Jak stworzymy organizację, jak stworzymy organizację, to będzie, będzie dodawanko.
Wszystko się obczai z czasem. To będzie, ob- będzie wszystko obczajane i ludzi można zaprosić.
Mhm.
Żeby było więcej ludzi. O, e, właśnie policję widzę. E, jadę zajechać i może pozdrowić.
No tutaj frakcje są angielskie, czyli yy, frakcje nazwane coś jak na FiveMie, czyli San Andreas.
Ej, wydech właśnie napisał ty. E, no, ten gościu to mnie prześladuje. Nawet na odcinkach pisze komentarze, za co szanuję. Kurde. Bo każdy komentarz się liczy, ludziska. Każda łapka w górę i subskrypcja. Możecie to zostawić. Po prostu w skrócie chciałem się rozwijać na tym YouTubie szybciej, żeby to trochę szło. Nie zależy mi szczerze jakby, powiedzmy szczerze na sławie, ale e, bardziej na czymś innym, czyli na, na tym, żeby ludzie oglądali, żeby, e, jakby to wytłumaczyć, nie wiem. Że chodzi mi o to, że fajnie się nagrywa, a jeżeli ktoś to ogląda, bo wtedy, nie wiem, ciepło się jakieś czuje, nie wiem, jakby to wytłumaczyć. Nie, nie mam słów na to, no. Bo nie, nie da się tego opisać, o.
Aż miło na serduszku.
A powiedzmy, o. E, coś się stało? Tak. E, jest pan policjant cię na O D C. <laughs> Ciekawe, co odpisze, to mnie najbardziej ciekawi.
By the ocean. Tu, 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 tu.
Czekaj. Handluje się ze mną policjant. Boże. E?
Może chcę ci dać e, kajdanki. <laughs>
Co? Nie wiem. No nie wiem, chciał się handlować i nagle... No.
By the ocean.
Dwa i pół tego, dzięki chłopie. Jak oglądasz odcinek, to dzięki wielkie.
Chłop ci dał kasę?
Dzięki wielkie, dzięki wielkie, dzięki wielkie.
Co tam się stało?
Dzięki wielkie, jeszcze raz dzięki wielkie chłopie. I nie będę tutaj się już prawił czy wypowiadał, no bo nie ma czasu, muszę jechać. Bo odcinek już tego, a na odcinku mówię, co się stało i dlatego jeszcze raz dzięki wielkie, jeszcze raz dzięki wielkie, jeszcze raz dzięki wielkie. Dostałem chłopie dwa i pół koła, tak od, od ręki.
O, tak, tak z dupy. <laughs>
Dzięki za wielki donate, kurde, wydech.
Wydech? Czekaj, wydech.
No, nie kojarzysz typ?
Eee,
Czy co?
Kiedyś nie, bo na jednym serwerze, którego już nie ma niestety, bo no niestety, no, no nie ma, no, no cóż, a był fajny, spoko.
No.
Był gościu, który miał e, nick e, Wyder, no nie?
No.
No i ja z ziomkami mówiliśmy na niego Wydech. No i, no i nie wiem, czy to jest on, czy, czy to nie jest on.
Aha.
Jeżeli to jest on, no to no. A serwer to był Your New Experience.
Okej.
Tak więc no. Nie wiem, czy to on, czy to nie on, ale...
No nigdy nie wiadomo, trzeba by było się go dopytać. Boże, zawracam, bo źle pojechałem. Kurde, ten G P S coraz bardziej, nie wiem, nie że mnie denerwuje, tylko coraz bardziej mi się to podoba, bo nagle jadę źle, nie patrzę na mapę, nagle mam powiadomienie, że mi zmienia trasę, wiesz, o co chodzi?
Aha. No.
Albo że coś nie tak jest. I to jest naprawdę kozak, bo wtedy wiem, co robię. No bo jak patrzę na O B S-a w większości czasu, żeby wiedzieć, czy mnie nagrywa, czy nie, no to też jest ważne, nie? <clears throat> Ale, o właśnie, a propos streamów, nie?
Mhm.
Ogarnąłem z tego Streamlabsa. Tam od razu mi wyświetla czat, na którym ludzie piszą, czyli na YouTubie i będę widział wszystko od razu. Nie będę musiał się męczyć z jakimś dodatkowym czatem, czy byle czym takim, nie? I ogólnie jest dwudziesta druga już, ojej, za pięć minut. Ogólnie, za chwilę, kurde.
Mhm.
Dobra, dowiozę tę pizzę, wrócę. To pewno będzie już koniec, bo odcinek już ma tylko szesnaście minut, sorry, siedemnaście minut. To będzie odcinek taki z dwadzieścia minut prawdopodobnie. No i dalej nawiązując, po tej pizzy pewnie pójdę na Z W, pójdę się najeść.
O, to smacznego. Hehe.
No jeszcze, a właśnie ludziska, no dzięki wielkie Patryk. A druga sprawa ludziska, jak wy teraz właśnie coś przekąszacie, możecie napisać w komentarzu, a ja życzę wam smacznego. Bo nie wiem, czy oni teraz jedzą, czy nie, bo nigdy nie wiadomo.
O, znowu dałeś, znowu, dlaczego ostrzeżyłeś typa, który a, nie handlujesz pra- nie handluje pracą? Okej.
<laughs> No co ja poradzę?
<laughs>
Chłop ma podobny nick, no. Ale kurde, gościu mi ostatnio pisał, że go mylicie ze mną.
No.
Pamiętajcie, ja mam Endixendi zawsze w gierkach, a nie tylko Endi. Endi mogę mieć jedynie jako ksywka, w sensie mogą do mnie mówić, nie? Bo to jest właśnie ksywka moja, a X Endi to jest to, żeby można było mnie rozpoznać poza jakby powiedzmy innymi strukturami, czy nie wiem, jakby to opisać.
Tak. Mm, Poza YouTube'em. No.
No bo wiecie, nie jest to takie proste, jeżeli macie samego Endiego. Wpiszcie sobie w YouTube'a i obczajcie jakieś bajki, nie wiem co to tam jest, jakiś taki dinozaur wyskoczy.
<laughs> Tak.
Trochę śmiesznie, nie? A jak wpiszecie Xendi, to tylko ja wyskakuję, nie?
No.
Takie zrobiłem sobie ultimatum, żeby tylko był mój nick. A jak ktoś chce wiedzieć, od czego to się wzięło, no to mogę powiedzieć, że to jest trochę wzorowane od Isamu.
Mm. To, to może w innym odcinku.
No, bo X pompa.
No bo kiedyś było X-Pompa, a ja nie miałem pomysłu, to dorzuciłem se Xa i wziąłem Endi. I tak mówię, ty pasuje, to pasuje. Tylko później miałem wtedy, straciłem ten nick i miałem wszystko z małych. Powstał, powstał wtedy Endixendi jeden, bo na majnie mi ktoś się włamał na konto, po czym stwierdziłem, lepiej to brzmi Endixendi, to zmieniłem se E na duże i od tej pory tak brzmię, tak wyglądam. No, powiedzmy, tak w skrócie to wygląda, a ja w tym momencie tutaj w robocie przy ruszcie, czy jak to się zwie? Kit z tym, dobra, nieważne.
Mm.
Żegnam się z wami, do następnego odcineczka, zostawcie łapencję i siemano!
Siema.